Dzień dobry, moi mili. Macie już pewnie dość Dostojewskiego, Raskolnikowa i jego dylematów, Soni i całej reszty tej historii. Ale musicie y, znieść jeszcze troszkę y, tej opowieści i jeszcze troszkę pomyślenia nad tym, co się bohaterom przytrafiło. No i najciekawsze chyba, jak to wszystko się skończy. Pamiętamy, Rodion Raskolnikow, student prawa, zamordował Alonę Iwanownę, lichwiarkę. To była zbrodnia zaplanowana. Była też zbrodnia przypadkowa, ponieważ zamordował też przyrodnią siostrę lichwiarki, Lizawietę, która tam nieopatrznie weszła do, do pokoju i stała się świadkiem pierwszej zbrodni. Raskolnikow męczy się bardzo, jest trochę przerażony tym, co zrobił. Trochę się boi, że prawda wyjdzie na jaw, a trochę jest rozczarowany sobą i swoją reakcją na to, co zrobił. Wyobrażał sobie, taki miał, taką miał koncepcję dotyczącą własnej osoby, że jest kimś niezwykłym, kimś w rodzaju Napoleona, który może bezkarnie, to znaczy bez żadnych konsekwencji, dokonywać różnych czynów, często y, sprzecznych z zasadami moralnymi. Y, no, gdy to się już dokonało, gdy ta zbrodnia została popełniona, okazało się, że to wszystko nie jest takie proste, że to zabicie człowieka nie jest takie obojętne dla umysłu, dla emocji, ale też dla ciała. Raskolnikow choruje, on się czuje wręcz fizycznie chory. Jego zmagania z samym sobą zajmują znaczną część powieści. Nie będziemy ich tutaj nadmiernie roztrząsać. W każdym razie Rodion jest rozczarowany do siebie. Nie okazał się Napoleonem, okazał słabość, która się przejawiała w tym, że po prostu cierpi z powodu tego, co uczynił. Nie są to klasyczne wyrzuty sumienia, bo to się miesza Wyobrażał sobie, że to będzie inaczej. No cóż, kolejny z nas, z ludzi, który sobie coś wyobraża, a potem rzeczywistość okazuje się zupełnie inna. No i jest jeszcze Sonia. Sonia, która wierzy w Rodiona, która szuka w nim dobra, która namawia go, gdy dowiaduje się o zbrodni, zresztą od samego Rodiona, namawia go do przyznania się do winy, do przyjęcia kary. Jest przekonana o tym, że w Rodionie jest dobro i że on zmartwychwstanie, dlatego czyta mu Ewangelię. Jest przerażona jego, jego ateizmem, jego nihilizmem, jego mm, a, taką postawą, która odrzuca wszelkie wartości. Sonia, mimo iż mm, jest prostytutką, to jest osobą, która pokłada wielkie nadzieje w Bogu. Jest bardzo religijna i liczy na to, że Rodion też dozna jakiegoś religijnego objawienia, jakiegoś przełomu, że coś się dokona w nim, że on zrozumie, co zrobił, bo tak naprawdę to jakby do Rodiona nie docierało do końca, że on pozbawił życia dwie kobiety i, i nieważne jest, czy, czy on jest Napoleonem, czy nie jest, te kobiety nie żyją, to jakby do niego nie dochodzi. Ale Sonia to świetnie rozumie. Dobrze, Raskolnikow ulega Soni. Idzie do Porfirego, do sędziego śledczego i przyznaje się do winy. Zresztą Porfiry na to liczył. Tego się spodziewał. Porfiry wie, że to Raskolnikow zamordował Alonę i jej siostrę, ale nie może tego udowodnić. W związku z tym czeka, aż emocje pozytywne wezmą górę. I, i się doczekał. Raskolnikow ma proces. I na tym procesie zjawiają się ludzie, którzy zaświadczają o tym, że jest dobrym człowiekiem. Ludzie mówią o tym, że dzielił się z innymi, że opiekował się chorym kolegą studentem, a potem jego rodziną. Mówią o tym, że uratował z pożaru dwoje dzieci.
Sam Porfiry, który jakoś y, dziwnym trafem Rodiona polubił, zaświadcza, że to była zbrodnia raczej w jakimś amoku, w jakimś afekcie, że była to zbrodnia w jakimś takim nie do końca świadomym, w jakiejś takiej świadomej, nie do końca traumie. Że Rodion był chory, że to takie chwilowe jakieś psychiczne załamanie. No i tak y, sugestywnie bronią Rodiona y, nie tylko bliscy przyjaciele, studenci czy Sonia, ale też inni, że za tę zbrodnię zostaje skazany na osiem lat y, ciężkich robót na Syberii. No cóż, nie jest to, przyznacie, jakaś szczególnie wygórowana kara za morderstwo z premedytacją, no przynajmniej jednej osoby. Raskolnikow przyjmuje tę karę dosyć obojętnie, nie cieszy się ani się nie smuci. Wyjeżdża, to znaczy zabrany zostaje na Syberię, a Sonia jedzie za nim. W tym czasie wiele się w jej życiu zmienia. Umiera jej macocha, Katarzyna Iwanowna, yy, znajduje się rozwiązanie yy, opieki nad dziećmi. Tutaj nie będziemy się już wdawać w jakieś yy, szczegóły. Yy, kto zabrał się za powieść. Liczę na to, że jednak część osób to przeczyta, czy przeczytało. Yy, to nam to opowie, jak się spotkamy. Sonia wyjeżdża za Rodionem na Syberię. Proszę, oto miłość. Odwiedza go w więzieniu. Rodion tam pracuje bardzo ciężko i jest wobec Soni obojętny, a czasami nawet okrutny, ponieważ zaczyna żałować, że się przyznał. Więźniowie go nie lubią, jest ponury, jest y, odpychający. Natomiast y, uwielbiają Sonię. Ona zresztą jest takim dobrym duchem tego więzienia.
Pisze listy do rodzin więźniów, tych, którzy nie potrafią pisać. To u niej zatrzymują się członkowie rodzin uwięzionych, którzy przyjeżdżają odwiedzić swoich mężów czy synów. Sonia jest uwielbiana przez współwięźniów, ale Raskolnikow nadal nie może poradzić sobie nie tyle ze zbrodnią, co z faktem, że samego siebie uważa za człowieka słabego, któremu się nie udało, który sobie coś zaplanował i mu nie wyszło. Aż pewnego dnia Sonia nie przychodzi. Mija kolejny dzień i kolejny i kolejny dzień widzenia, jej nie ma. Raskolnikow się zaczyna niepokoić, zaczyna się martwić. Dowiaduje się, że Sonia jest chora. Wpada w takie dziwne, taką dziwną melancholię. Zaczyna rozpaczliwie potrzebować obecności Soni. I gdy wreszcie dziewczyna dochodzi do siebie, bo przeziębiła się poważnie, i spotykają się, spotykają się nad rzeką. Rodion ma przerwę w pracy. Sonia przychodzi do niego i zaczynają rozmawiać. I wtedy dokonuje się taki przełom. Rodion pada na kolana przed Sonią, przeprasza ją za wszystko. Przeprasza ją za to, co zrobił i za to, jak ją traktował. Zaczyna jej wyznawać uczucia, zaczyna mówić do niej, że jest najważniejszą osobą w jego życiu, że dzięki niej zbliży się do Boga, że będzie odtąd kochał ją bezgranicznie i całym sercem, że będzie przepraszał Boga za to, co zrobił. Tak jakby <laughs> no, wreszcie to, na co Sonia czekało, się stało. No, jakoś niespecjalnie mnie przekonuje ta y, erupcja uczuć nagle uświadomionych. No ale cóż, tak Dostojewski miał ochotę to zakończyć.
Chcieli coś powiedzieć, lecz słowa więzły im w gardle, łzy stanęły im w oczach. Obydwoje byli bladzi, wychudli, ale w ich chorych i bladych twarzach jaśniała już zorza nowej przyszłości, zmartwychwstania ku nowemu życiu. Wskrzesiła ich miłość, ich serca kryły niewyczerpane źródła życia dla nich obojga. Postanowili cierpliwie czekać. Mieli przed sobą jeszcze siedem lat niewysłowionej męki i bezgranicznego szczęścia. Ale on zmartwychwstał i wiedział o tym, czuł to całym swym odnowionym jestestwem. A ona, ona żyła przecież tylko jego życiem. Podoba Wam się takie zakończenie? Mnie nie. Do zobaczenia.